Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem filmu, który wybraliście Wy. Na moim Instagramie w stories któregoś dnia zapytałam, jaki film chcielibyście zobaczyć w piątek. I do wyboru były trzy opcje. Herbaciany tak, smutne książki na deszczowe dni i lekkie książki na jesienną chandrę. I ta ostatnia kategoria zwyciężyła. Tak więc dzisiaj pokażę Wam książki lekkie, łatwe i przyjemne. Książki lekkie, które są idealne na jesienne wieczory czy na chandrę jesienną, to takie, które czyta się no, z prawdziwą przyjemnością. Oczywiście książki, które poruszają może bardziej poważną tematykę, również można czytać z przyjemnością, oczywiście, że tak. Ale chodziło mi tutaj bardziej o książki, których fabuła będzie się tak lekko i przyjemnie snuła i do której to fabuły, do których to książek będziemy być może chcieli kiedyś powrócić. I chciałabym, żeby to też były historie takie prawdopodobne, ale dosyć takie odprężające, takie, przy których naprawdę możemy się zrelaksować i popijać herbatkę, przegryzać herbatnikiem. Nie wiem, jakie tam macie <laughs> jakby przyzwyczajenia czy rytuały w czasie czytania książek. No bo niektórzy lubią w czasie czytania pić herbatę, ale czasem też coś jeść. Dobra, ale to nie o jedzeniu będzie mowa, tylko o książkach. Pomyślałam sobie, że jesień nie może obyć się bez dobrego kryminału. I wybrałam dla Was na jesienny wieczór Porodzinę Natalii Fiedorczuk. Książka, którą już skończyłam. Nie opowiem Wam o niej w całości, bo zrobię to w podsumowaniu października, ale powiem tylko, że przez tę książkę przebrniecie jak burza. Natalia Fiedorczuk bardzo dynamicznie buduje opowieść i ma bardzo sympatycznych bohaterów. To jest historia pewnej rodziny, która nagle pewnego dnia znika bez śladu, zostawiając dom w stanie nienaruszonym, w takim stanie, jak gdyby mieli za chwilę do niego powrócić po pracy, po przedszkolu, po szkole. No i za tym kryje się oczywiście pewna tajemnica i historie, które miały miejsce jakiś czas temu, znajomości, relacje pewnych ludzi, które jak okazuje się znały się kiedyś i co ma no, dosyć duży wpływ i co rzutuje na teraźniejszość i na teraźniejsze życie tych osób. A to wszystko w takiej dosyć no nie chcę powiedzieć zakompleksionej, ale takiej dosyć konserwatywnej rzeczywistości małomiasteczkowej. Przedmieścia, które wydawałoby się są takie uładzone, grzeczne i bezproblemowe, a jednak pod dachami niektórych tych domów kryją się bardzo brzydkie tajemnice. Naprawdę bardzo dobry kryminał na jesień. Sięgnijcie po Natalię Fiedorczuk i po Porodzinę. Do tego książkowego zestawienia wybrałam również kilka książek tak zwanych obyczajowych. Dlaczego? Dlatego, że lekka, dobra obyczajówka to jest niesamowita rozrywka i niesamowity relaks na taki wieczorny czas. I tych książek mam tu kilka, a wśród nich są trzy książki Taylor Jenkins Reid. Wybrałam dla Was tę autorkę z tego względu, że ja przeczytałam te książki, one mi się bardzo podobały i one są faktycznie taką odskocznią od książek, które poruszają trudną tematykę. Tutaj w zasadzie te trzy książki to są trzy gotowe scenariusze filmowe i tak też te książki się czyta. Przez nie się bardzo płynie, przeskakuje się przez kolejne sceny jak przez sceny filmowe. I tak ta fabuła jest zbudowana, jakbyśmy no, oglądali film. Dlatego to się dobrze czyta. Tym bardziej, że autorka potrafi właśnie w taki sposób budować te sceny, bo przez długi czas związana była właśnie z przemysłem filmowym. Więc pewnie dlatego tak dobrze jej to wychodzi. I ja mam tutaj Siedmiu mężów Evelyn Hugo, Daisy Jones and the Six i Malibu Płonie. Malibu Płonie to jest ostatnia książka tej autorki. Myślę, że większość z Was te tytuły zna. Jeśli nie, sięgnijcie. W Siedmiu mężach Evelyn Hugo poznajemy gwiazdę hollywoodzką, która no już, której życie dobiega już końca i ona pewnej dziennikarce wyjawia największe tajemnice swojego życia, swoich małżeństw i tutaj mamy taki piękny retro świat hollywoodzkich gwiazd Hollywoodu, kina i tego, jak wtedy gwiazdy żyły, jak to życie wyglądało. No i że nie zawsze było ono usłane różami. W Daisy Jones and the Six mamy historię pewnego zespołu, który święcił triumfy w latach 70. To był najpopularniejszy zespół rock'n'rollowy. No i pewne fakty związane z tym zespołem, oczywiście perypetie członków tego zespołu. I ta książka jest napisana troszkę nietypowo, bo tutaj mamy, ja zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, bo tutaj wypowiadają się, jakby poszczególne kwestie są wypowiadane przez członków tego zespołu. No i ta ostatnia książka Malibupłonie, o której nie mieliście jeszcze okazji usłyszeć, usłyszycie w październiku, w październikowym podsumowaniu. Bohaterami są bogate dzieciaki, które zamieszkują Malibu. Tutaj autorka skupiła się na głównej bohaterce, która musi wziąć na swoje barki ciężar wychowania młodszego rodzeństwa, która musi po śmierci matki i odejściu ojca no, wziąć na siebie wszystkie domowe i nie tylko domowe obowiązki, aby utrzymać rodzinę, rodzeństwo razem. Kiedy oni dochodzą do pewnego poziomu, kiedy okazuje się, że no nagle pieniądze gdzieś tam wpadają w ich ręce, oczywiście za sprawą ciężkiej pracy, no ich życie nieco się zmienia, aczkolwiek nie jest w dalszym ciągu idealne. I oni pewnego razu organizują imprezę, tak jak co roku, i w czasie tej imprezy wiele, wiele rodzinnych tajemnic, niedomówień, niedopowiedzeń zostaje wyjaśnionych. Bardzo ciepła historia, bardzo ciepła opowieść o tym, jak można pewne rzeczy przebaczyć, jak można pewne rzeczy zapomnieć, ale w imię dobra rodziny. Też Wam bardzo tę książkę polecam. A jeszcze z kilku obyczajówek, jeśli tak już je będę nazywała tutaj do końca, to Światło między oceanami. Książka, która jest jedną z moich ulubionych. Ja już ją przeczytałam dawno temu, więc nie mieliście okazji jej chyba zobaczyć tutaj w Maglu. Jeśli oglądaliście film, no to wiecie, o czym jest książka. No i odwrotnie, jeśli czytaliście książkę, wiecie, o czym jest film. To wydanie jest dodatkowo wzbogacone o fotografię właśnie z filmu, który jest przepiękny. Tam scenografia jest tak piękna. To jest historia pewnego małżeństwa, to są lata 20. XX wieku. Zakochują się w sobie ludzie, pobierają się i ten mężczyzna, który jest inżynierem, on podejmuje pracę, jest latarnikiem. On pilnuje tego, aby latarnia morska świeciła się, ostrzegała statki i tak dalej. Ma piękną młodą żonę, ale niestety nie mogą oni mieć dzieci. No i pewnego dnia Zauważają na morzu łódkę, a w niej znajduje się dziecko. No oczywiście oni to dziecko biorą do siebie i wychowują je jak swoje. No i wszystko byłoby pięknie, gdyby nie fakt, że to dziecko ma matkę, która chce je odzyskać. Piękna, łzawa, bardzo wzruszająca historia, cudowna na jesień. Jeśli jej nie czytaliście, bardzo będę Wam tę książkę polecała, bo to jest niezwykle ciepła historia. No i taka niepozbawiona bardzo trudnych, bardzo ciężkich wyborów, która stawia tutaj bohaterów przed decyzjami, no, które zdają się być ponad ich siły. Jak kończy się ta historia? Co stanie się z dzieckiem, no, które od maleńkości jest wychowywane właśnie przez tych dwoje ludzi, a które jednak ma prawdziwą matkę. Znajdziecie tu sceny, które są rozdzierające, <laughs> które po prostu są wyciskaczem łez. Jakie będą konsekwencje ich czynu? Czy podążając za głosem serca można sobie zniszczyć życie albo w jakiś sposób je skomplikować? Przeczytajcie Światło między oceanami. Ja mogę zapewnić Was, że ta książka Was porwie i będzie jedną chyba z piękniejszych książek, jakie przeczytacie. Nie wiem, <laughs> dla mnie była jedną z piękniejszych. Książka o przeczytanie, której ja w sumie nigdy chyba bym siebie nie podejrzewała, bo nigdy po takie książki nie sięgałam, a jednak to Mroczna materia Blake'a Croucha, książka, która jest tak naprawdę jednym wielkim pytaniem, co zrobiłbym, co zrobiłabym, gdyby moje życie potoczyło się w inny sposób, gdyby na mojej drodze nie stanęli ci ludzie, którzy się w moim życiu pojawili, tylko inni. Tutaj mamy mężczyznę, który jest wykładowcą fizyki, ma żonę, ma dziecko. I pewnego dnia, wracając do domu, zostaje nagle przez jakiegoś osobnika pozbawiony przytomności. Kiedy tę przytomność odzyskuje, otaczają go jacyś dziwni ludzie i okazuje się, że to, co było jego udziałem, co było jego życiem do tej pory, no to tego już nie ma. Okazuje się, że jego żona nie jest jego żoną, jego syn w ogóle nie istnieje, nie ma takiego dziecka, a on sam nie jest wykładowcą fizyki, lecz jest jakimś super, super ekstra geniuszem i musi być w ogóle pilnowany i tak dalej.
No i ten człowiek zaczyna sobie zadawać pytania o własną tożsamość, o to, co jest prawdziwe, co jest nieprawdziwe, co się stało z jego życiem, co się stało z jego rodziną i co jest prawdą, a co nie. Ta historia bardzo wciąga. I w zasadzie ja nie wiem, do jakiego gatunku jakby tę powieść włożyć pomiędzy jakie książki, bo tak naprawdę to ani nie jest science fiction, to jest trochę obyczajówka, trochę thriller, no szczerze to nie wiem tak naprawdę. Ale być może fakt, że nie można w jakiś jednoznaczny sposób tę książkę gdzieś przyszeregować, to dlatego może jest ona właśnie tak uniwersalna i myślę, że spodoba się wszystkim. A na jesienny wieczór jest idealna. To ja pamiętam, przeczytałam ją, to też już jakiś czas temu, ale ja przeczytałam ją w jeden wieczór, więc musi wciągać. Mam jeszcze jedną książkę, której wybór wydaje mi się dosyć oczywisty, jeśli chodzi o taką jesienną aurę, bo Zafon jest takim właśnie pisarzem. To Marina. Oczywiście Zafon ma książek wiele. Za mną też tutaj, jeśli widzicie, są te jego książki znane Wam na pewno bardzo dobrze, jak Cień Wiatru i pozostałe. Natomiast Marina chyba nie należy do jakichś takich super bardzo popularnych książek Zafona, a została napisana i była napisana z takim zamysłem, że będzie to książka dla młodzieży. To jest książka, którą również połkniecie w jeden wieczór. Realizm magiczny, wykreowani bohaterowie, Barcelona lat 20., te zaułki, uliczki, kamieniczki, jakiś stary internat, dziewczyna, którą poznaje nasz bohater i w której się zakochuje i pewna tajemnica z nią związana, również pewna tajemnica związana z jej ojcem. Wszystkie wydarzenia, które następują jedno po drugim i ta będąca wszędzie aura tajemniczości, jakiejś takiej magii, no to jest wszystko to, co w książkach Zafona możecie znaleźć i no, co Was Porwie na pewno. No oczywiście trochę tutaj jest takich elementów magicznych, to znaczy jakichś no bardzo, bardzo <laughs> nierealistycznych, ale jakże pasujących do całości, bo nasi bohaterowie poza tym, że w sobie się zakochują, to trafiają na ślad, na trop może pewnej damy w czerni, która odwiedza pewien grób, oni ją śledzą, chcą się dowiedzieć, cóż to za kobieta i czyj jest grób, który odwiedza. No i tutaj mamy pewną bardzo, bardzo mroczną, trochę frankensteinowską tajemnicę. No, będziecie zachwyceni. Jeśli, a może jeszcze tak powiem, jeśli chcecie w ogóle zacząć czytać Zafona, a nie chcecie sięgać tak od razu po te grube, opasłe tomiska jak Gra Anioła, Labirynt Duchów, czy właśnie Cień Wiatru, to zacznijcie od Mariny. To będzie taki dobry wstęp do twórczości tego pisarza. To było kilka jesiennych propozycji dla Was. Książek, które wydaje mi się będą pasowały do jesiennego klimatu, do jesiennych wieczorów z kubkiem gorącej herbaty. Jeśli macie inne propozycje, to napiszcie. Jeśli czytaliście którąś z tych książek, to również napiszcie. A może nie zgadzacie się z moimi wyborami, to też napiszcie. Ja będę Was odsyłała do mojego Instagrama, będę Was odsyłała do poprzednich moich filmów. Subskrybujcie mój kanał, zostańcie tu na dłużej, lajkujcie, komentujcie i zapraszam do kolejnego magla książkowego. Cześć!